Święto Niepodległości w Rumi jest bardzo bogatą, z bardzo bogatym scenariuszem. Dzisiejszy koncert Tobie Ojczyzno dzień wcześniej, a w jutrzejszym dniu będzie wielka parada niepodległości. Prawdopodobnie znowu Pantera zdobyczna się pojawi. Także no, kolejne, kolejne elementy, gdzie będziemy upamiętniali tą naszą historię i jednocześnie też się integrowali, bo musimy być wszyscy razem. Polska jest jedna.
Dzisiejszy koncert to w zasadzie wigilia naszych obchodów patriotycznych, które w tym roku są organizowane wspólnie przez miasto oraz powiat wejherowski.
Co roku organizujemy gdzieś indziej powiatowe Święto Niepodległości. Rok temu była to Reda, w tym roku jest Rumia. Chcemy jak najwięcej mieszkańców przyciągać z naszego powiatu, aby świętować, aby się radować. Myślę, że to, że to jedno z ważniejszych świąt dla nas, Polaków. I mamy te małe ojczyzny i mamy je po to, żeby też w nich świętować, pokazywać to, co mamy w tych małych ojczyznach, bo naprawdę jest to coś wspaniałego.
W Rumi patriotyczne treści są bardzo ważne dla mieszkańców. Na wszystkich koncertach praktycznie jest bardzo, bardzo dużo osób. Czasami nawet krzesełek brakowało, bo pamiętam, że niejednokrotnie były dostawiane, także mieszkańcy Rumi uwielbiają świętować.
Święto Niepodległości zarówno dla mnie, jak i wszystkich Polaków jest jednym z ważniejszych wydarzeń w naszym kraju.
No dlatego, że to jest chyba taki jedyny dzień w roku, kiedy można sobie po prostu tak wspólnie poświętować, o, po, poprzypominać różne stare dzieje, e, nawet e, pooglądać medale Piłsudskiego, które dzisiaj robiliśmy to właśnie w domu. Także to jest taki dzień fajny, prawda? Wyjątkowy.
No, dlatego, że dużo ludzi się spotyka w jednym miejscu i właśnie są takie koncerty i śpiewają różne piosenki takie. No i jest bardzo fajne tak ogólnie.
Podtrzymywanie patriotycznych wartości w Rumii jest dla nas bardzo, bardzo ważne. To nasza historia, to nasza tożsamość, to pielęgnacja pamięci o bohaterach, którzy walczyli, żebyśmy żyli w niepodległym państwie. Także w Rumii na pewno będziemy to kultywować cały czas.
Zasubskrybuj T V Rumia już teraz, aby być na bieżąco.